Siema, z tej strony Buszu, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywamy poradnik gameplayowy do Yone. Yone jest bardzo popularnym herosem. Herosem, którym nie gram za dużo, ale jak już dobrze mi pójdzie, to jest ok. U mnie Yone to jest trochę coin flip, albo pójdzie zajebiście, albo pójdzie bardzo słabo. Mam na sobie jeszcze koszuleczkę z Runmageddonu. Brałem udział w Gliwicach, dość spoko było, jeżeli ktoś się zastanawia, co to za koszuleczka. Dużo hajsu to kosztuje, ale być może jeszcze kiedyś się pojawię. Ale wracając już do naszego czempiona, do Yone już powstał jeden poradnik opisowy, gameplayowy chyba też, także wszystkie linki będą pod spodem. Jako że dawno nie było tego poradnika, no to sobie go odświeżymy. Także w tym filmiku na przykład opisowym omawiam rzeczy jak matchupy, kombosy itd., itd. Polecam zerknąć, na pewno warto. A tutaj co się zmieniło? Teraz się gra Lethal Tempo na Yone, nie gra się Conquerora. Last Stand jest dużo lepszy niż Cap de Grès. Gra się Attack Speeda i tu się gra już zielone, nie gra się czerwonego. Gra się Second Wind albo Bone Plating, tutaj Second Wind jest lepszy. I gra się Unflinching, przeważnie, żeby jednak mieć jakieś Tenacity. Tutaj on nie jest jakiś mega, mega dobry, no mają bardzo mało CC-ków przeciwnicy, ale stwierdziłem, że i tak, i tak go wezmę. Normalnie chyba Overgrowth byłby lepszy tutaj, ale chciałem wam po prostu pokazać, jaki jest taki standardzik. No bo tutaj co, slow, root, bo knock-upy nie redukujemy, slow z tego, z ereczki, no i ewentualnie Fiory, nie wiem, W. No tak średnio na jeże, nie? Okej, na razie farmimy. Gram w ogóle Second Winda i Doran Shielda, bardzo dobre połączenie. Ogólnie potki i zielone drzewko i inspiracja już dostały nerfa, także mamy mniejszy sustain, ale i tak Doran Shield nie dostał aż takiego nerfa. Okej, trochę mnie tu obija. Na początku na Orianę będzie dość ciężko, ale już po Berserkerka powinno być ok. To jest taki pierwszy power spike od Yone. Yone na linii jest tragiczny, ale potem już jest lepiej. Na razie nas oczywiście obija, bo jest range'em, nie jest dobrze, no ale farmimy sobie. Saska też wygląda to lepiej. Można zgankować, tylko nie mamy E. Skończyło mi się Q. Ale flashnęła, flashnęła, bo myślała, że mam Q. Ja wiem, że są sztuczki z Q i pokazywałem to w moim filmiku, ale ja na tyle rzadko gram Yone, że wolę po prostu flashnąć niż to zwalić. Okej, użyję poty. Myślę też, że ona jest do zabicia. Dobra, jednak nie. Kurde.
O, Diana się pojawiła. Gdyby nie ta Diana, to moim zdaniem ten Nautilus był martwy. Trochę zła decyzja. W ogóle się nie spodziewałem tutaj Diany, że tu przyjdzie. Ale okej. Kupiłem sobie berserkerki. No Janem trzeba trochę nawidować na początku, także spokojnie przejmujemy się. Trochę zbyt sforsowany był ten gang, wydaje mi się. Ale ona nie ma flasha, także spoko. Tutaj Wit's End będzie bardzo dobry, ale nie chcę go kupować na pierwszy item, bo Wit's End dostał nerfa na pierwszy item. Tutaj bardzo mało statystyk. Ale ona intuje. Nie wiem, co ona zrobiła. Myślę, że jest bezpieczna, bo jest tyle minionów może, ale Lethal Tempo jest zbyt OP w takich sytuacjach. To jest poziom T2, przypominam, na Westie. W tym lepszym serwerze teoretycznie. Dobra, mamy reczkę. Cofamy. Kupiłem sobie tak budki, potkę odnawialną i pinka. Są dwa rodzaje buildu. Można teraz iść pod Shieldbowa i potem jakieś IE, można wcisnąć Zeala, potem jakiś Death Dance, Wit's End. Albo jest build z Botrkiem i do tego buildu z Botrkiem można potem iść w Shieldbowa albo Sunfire'a. Sunfire już dostał nerfa i moim zdaniem nie jest w ogóle, w sensie wcześniej na Yone nie był fenomenalny, a teraz to już w ogóle moim zdaniem nie powinno się go grać. Cały czas można, bo jest broken, ale nie jest to najlepsze. Ale Botrk jest ok, kiedy grałem w melasy. Tutaj tych melasów nie ma za dużo, albo ja grałem w tanki. Orianna moim zdaniem to nie jest dobre. Ale jakbym grał na przykład, nie wiem, jakiegoś Galio, no to na pewno bym kupił, nie? Coś takiego. Dziwny jest ten roam. Sterkowała. Ja tu idę. To pinguje, Sivir pinguje, która jest 0-3. Nie wiem, czy on dive'a po prostu nie dostanie. Dobra, super. Przeskoczyłem sobie tutaj przez ścianę. Dobrze wyszło. Pytanie, czy Fiora nie miała W, czy go użyła? Bo jak miała, to strollowała trochę, bo mogła mając R-kę zużyć W. 1300 golda bym potrzebował. No te Lethal Tempo jak się nastakuje, to jest mega OP, nie? Tak sobie użyjemy. Przeskoczyłem sobie przez ścianę, jest ok. Wygląda to teraz fajnie. No ten pierwszy <laughs> dead był masakryczny, ale mówię, Yone trzeba czasem zintować. Już jest ok, kupiłem sobie tutaj item. Też bardzo duży spike. No i następnym spike'iem jest Shieldbow, no to jest na pewno największy spike. Chociaż nie, największy spike to jest chyba IE i Shieldbow. Tylko z IE jest taki problem, że IE bardzo dużo kosztuje golda, także czasami się spotkacie z tym, że ludzie rushują Zeala, bo daje bardzo dużo movement speeda i fajne statystyki. Ja też go lubię i też go czasem kupuję, kiedy na przykład potrzebuję movement speeda, czuję, że na przykład jest potrzebny, nie? Kwestia preferencji też na pewno dość mocno. Ja w ogóle chcę też freezować, ale tutaj za bardzo nie mam okazji, powiem wam. Scancelowałem autoatak.
To mi nic nie robi, tak szczerze. Ale okej. Szkoda, na bota bym poszedł, ale tu jest kalarepa i chciałbym ją wziąć. Wydaje mi się, że ona może mieć tu warda. I ona ma też flesza na pewno, bo ja mam flesza. Dobra, nie wiedziałem, czy padnie. Nie znam limitów Yone. A flash za flash jest ok. No Ignite'a musiałem użyć. Tam chyba jeden autoatak skancelowałem, tak bym nie musiał flashować, ale zmarnowałem też jej flasha. Cofniemy sobie. Bardzo ważne jest, żeby dobrze używać tego Q, żeby po prostu cały czas je stakować i cały czas być mobilnym. Kiedy na przykład cofamy do naszego E, żeby mieć te Q nastakowane, to wam jeszcze wszystko, mam nadzieję, zademonstruję. Możemy sobie tak kupić. Wydaje mi się, że na tej linii nie potrzebuję aż tak bardzo sustainu. Na przykład jakiegoś Xeratha może bym kupił, wiecie, który mnie cały czas pokuje. A ta Orianna na razie się nie popisuje mimo wszystko. No teraz będzie miała też flashaki, także to też jest bardzo ważne, żeby to pamiętać. O, kurde, to nie jest dobre, bo nie mam prio, a chciałem tutaj bardzo zejść, chciałbym też nabić Q. Tylko użyję Q raz i schodzę, nie? I z odpalonym Q, dokładnie tak jak wam mówiłem. Robimy presję. Pomożemy tutaj. Nabijemy sobie Q. Cofamy z odpalonym Q, nie? I normalnie W też nie chcemy za często używać, bo W ma bardzo długi cooldown. Cofniemy sobie po kalarepę. Pójście, no bo to jest trochę ryzykowne, tym bardziej, że Sivir jest w bazie, nie chcę tego robić. Tu mógłbym użyć E, jakbym miał. Używamy E, idziemy do roślinki, drugi raz używamy E, nie? Nie chcę tam być. Ogólnie chciałem tam być, ale... Najlepiej R używać z Foga, bo jeszcze nie ma możliwości. Nie wiem, co zrobiła Vi, bo ona była martwa. Ona się w ogóle tak zawahała, nie? No ale trudno. Fajnie by nie użył teraz tego, tylko po jakimś czasie. Oj, tu nie musiałem dostać tego zdecydowanie. Gdyby miała R-kę, to mogłaby go instant R-kować. Tylko użyła tą R-kę. Ale greedy byliśmy. I mean... Fajnie by użyła tego Heralda na mida. Nie będę jej tego pisał, że to wyszło naturalnie mimo wszystko. Dobra, sprzedamy potkę. 60 golda daje potka i będziemy mieli na Shieldbowa. Jest ok. W sensie, no nie jest ok, ale jest ok. Mój AD carry intuje też, bo to jest inting, co on teraz robi. To jest totalny inting, ale no spróbuję to wykierować, nie? Możemy napisać no flash. Bo jednak nie chcemy gonić. Nie ma merki, to jest najgorsze. Tu jest Diana, nie wiem z jakiego powodu.
Okej, idę tutaj. Okej, może być. Kupię. Nie miałem obrażeń. Nie miałem obrażeń. Nawet jakbym użył ERK, też nie miałbym obrażeń. A mam na KW. Tylko daję... Nie poszedłem na RK, my bad. Dam dużo farmy nam idzie. Chciałbym cofnąć, bo mam KW. Jest dużo farmy nam idzie. Jeżeli chodzi o minionki, to bardzo spoko staje, nie? Mimo tego, że teraz na przykład oddałem milion minionków. A i tak w ogóle wiem, że cringe'owa przypominają o takich rzeczach, ale bardzo dużo osób ogląda, teraz mi się przypomniało moje filmiki bez subika. Także fajnie, jak tego subika zostawicie, bo no, chciałbym mieć jak najwięcej subów, nie? Każdy by chciał. Także jeżeli nie macie subika, a nie wiem, podoba wam się ten materiał, albo dość często mnie oglądacie, no to wiecie, nic to nie kosztuje, a zawsze fajnie takie coś mieć. Mi będzie na pewno bardzo miło, także jeżeli chcecie, śmiało, nie? Na pewno jest fajnie. Dobra, teraz wam pokażę, jak się robi grompa fajnie. Używacie E, używacie dwa razy Q, czekacie, aż wam cooldown wróci. Pyk, pyk. Coś takiego, nie? Fajne robienie grompa. To ja akurat bym go zone-shotował, ale czasami nie mamy obrażeń i już chcemy cofnąć z E, nie? Także chcemy mieć te powracające Q, żeby po prostu jak najmniej czasu stracić. Tu może ktoś być. Czy Orianna? No jest tutaj. Musimy ją zaskoczyć. Czekajcie. Jedno kupyk. Drugie kupyk. Och. Do znerfienia. Ej, byłem pewny, że ją zabiję. W sensie użyłem Q-flash. Musiałbym wyflashować jej ereczkę, bo ta ereczka bardzo... Ona nie zrobiła obrażeń, jak widzicie, ale nawet bardzo dużo czasu kupiła tam. Także my bad po prostu, no zgridowałem. No teraz możecie cofnąć słupka. No nie popisałem się, no zabiłem 1-4, no zgridowano, 1000 HP mi tower zabił, nie? Zabrał, nie? Byłem pewny, że Shieldbowem mu zabije, ale te towery teraz dużo biją w sumie. Dobra, chcemy sfarmić do IE, to na pewno. Po IE... No oni się dość dużo leczą, powiem wam, mimo wszystko. Także tego Zila chyba sobie kupię, żeby kupić tą redukcję. Pójdę pod Witsenda, a potem Death Dance'a chyba. Betek też jest fajny, Botrik jest fajny. No i oni mogą mieć tu wardy. Orianna, Erka. Spoko. Jak używamy E, to lecimy trochę do przodu i cofamy się z Ereczki, także też nie chcemy tylko...
Dobra. Nie trafiłem serki, no trudno. Zdodżowali, w sensie no nie trafiłem bardziej niż zdodżowali. Ale trudno to było jakkolwiek inaczej trafić. Ja wziął mid prio. Czy już mam Q? Okej, grany. Ty ładnie to zagrali. Spoko. Jest. Kozak. Chyba Gragas tam bardzo dużo zrobił. No ja totalnie ograłem tym Ignite, nie? Tam trochę mogłem częściej na kamerę zobaczyć, żeby widzieć, co się dzieje. Raz tam kliknąłem, ale mogłem chyba częściej. Dobra, w sumie mam na jeka, nie mam po co tutaj stać. Wrócimy sobie na topa, ja przyjdę tutaj. Pora mieć następnego wave'a już ze spike'iem. No jakbym wziął tego wave'a, no to stracę tempo, no i tak nie mam co za to kupić, nie? Jeszcze pinka kupimy, zawsze jak macie golda i slota, to kupujcie pinka w late game'ie. No i teraz pytanie. Chyba Wit's End byłby najlepszy, chociaż ta Samira jest trochę nawidowana, ale ja lubię sobie kupić tego Zilla. I chyba kupimy Zilla teraz, potem pójdziemy w Wit's Enda, potem Death Dance'a. Wydaje mi się, że to będzie najbardziej optymalne tutaj. To się puszuje do nas wave. Mam dużo obrażeń, także zrobimy sobie jeszcze golemy. Patrzcie, z W nie zabijamy, bo W bije procentówkę. Widzicie, jak mało zadało? Q też tak jakby za nas robi obrażenia. Ogólnie patrzcie, Fiora może zesparować nasze Q, także nie chcemy trafić nią Q, patrzcie. Widzicie? I to ma bardzo długi cooldown i teraz te 1 na 1 będzie dużo prostsze. Tak łatwo zbejtować właśnie Fiorę. Ona ma nas pasywkę. Ciekawostka, jak to zdodżować, wyjść z zasięg. Pasywka się resetuje i teraz będzie po drugiej stronie. No może niekoniecznie po drugiej. O kur... Jakbym tutaj padł, to te nagranie by się nie pojawiło. O, ta ereczka to taka interesująca, co? Ja się wszystko wcześniej zajebiście zagrałem, nie? Ale ta ereczka to nie, to nie. Ta Fiora swoją drogą też nieźle zagrała. Te Q było dobre, bo nie chciałem... Czasami jakby... Inaczej, wasze Q zawsze leci do końca, ale jak jest gruba ściana, to wy nie lecicie i tak było w tym przypadku. I właśnie chciałem zadać obrażenia z Q i nie polecić. To też było spoko. Kupimy tego Zilla zdecydowanie, bo problem Wit's Enda jest taki, że Wit's End nam daje MR, co oczywiście nic nam nie pomoże na Fiorę, nie? Także ten Zeal nam pomoże zarówno tu i tu. Heal redukcję czy potrzebuję? No w sumie leczą się. Może nawet skończymy go już. Może już go skończymy w sumie. To nie będzie takie złe w tym wypadku. Bo obecnie jakby Exe ci daje tylko 25%, a to ci daje 40%, także to jest dużo, dużo więcej, nie?
Okej, spoko, patrzcie, wracam z powracającym Q, przez co zabijam tą Samirę. Dużo osób tego na Yone nie robi, a to jest mega, mega ważne. Nie muszę flashować. I triple, nie? Także to jest bardzo ważne i to jest coś, na co musicie zwracać uwagę. Odpowiednie powerowanie właśnie tym Q. To wyróżnienie dobrego Yone od słabego Yone, mimo że sam za dobrego Yone się nie uważam. GG. Dobrze, mam nadzieję, że fajna gierka siadła do Yone. To są moje socialki, na streamie są podane, także też możecie wpaść. Z YouTube'a chyba osoby nie za bardzo jeszcze to widziały. Honorka komu? Gragas dość fajnie zagrał, trzeba mu przyznać. Skrzyneczka wpadła plus 18. Na Smurfiku jesteśmy, tak jak mówiłem wam. No prawie największe obrażenie, także też myślę, że gierka dość spoko. Były chyba tam dwa, czy tam trzy, może trzy, może trzy. Trzy strollowane rzeczy na pewno na bocie, na pewno First Blood i na pewno ereczka na topie, ale poza tym myślę, że też kilka fajnych akcji pokazałem. Resetowanie autoataku na Q, dobre używanie Q, kilka sztuczek z E wam omówiłem, także myślę, że to był dość fajny, solidny poradnik, a jeżeli wam się podobało, wiecie co po sobie zostawić. Trzymajcie się, miłego dzionka i elo.